Tony Rickardsson. Bardzo dobrze wystartowali bydgoszczanie. Oni wychodzą na prowadzenie. Jacek Gollob, Eugeniusz Skupień. Próbuje walczyć Artur Pawlak, a niestety z tyłu został Tony Rickardsson. Teraz na prowadzenie wysuwa się Eugeniusz Skupień. Na drugiej pozycji Jacek Gollob, na trzecią teraz na chwileczkę yy, przeszedł Tony Rickardsson, ale teraz już Artur Pawlak na trzeciej pozycji. Prowadzi Eugeniusz Skupień, Jacek Gollob, Pawlak, Rickardsson. Naprawdę ten mecz trzymał kibiców w napięciu, bo właśnie między innymi ten wyścig pokazał, że i bydgoszczanie nie przyjechali tutaj po prostu, aby odjechać mecz, żeby ułatwić zadanie zielonogórzanom. Walczyli i to właśnie widać w tym wyścigu ósmym. Skupień przed Gollobem i wściekle atakujący Artur Pawlak. Naprawdę wychodzi teraz na drugą pozycję Artur Pawlak. Artur Pawlak na drugiej pozycji, teraz zamknięty przez Jacka Golloba, spada na trzecią pozycję, ale wspaniale walczył ten zawodnik. Proszę zobaczyć, cały czas nie daje za wygraną, walczy o te ważne, ważne punkty, jednak wygrywają bydgoszczanie. Skupień w czasie sześćdziesiąt dziewięć i jedna dziesiąta sekundy przed Jackiem Gollobem, Arturem Pawlakiem i niestety na ostatniej pozycji.